Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy w komplecie. Mamy drugiego listopada, piękną jesienną pogodę,
I witamy się z Wami z Poleskiego Parku Narodowego.
który jest według nas najpiękniejszym niegórskim parkiem narodowym w Polsce. I mamy zamiar Wam to dzisiaj udowodnić, dziś i jutro, bo będziemy tutaj dwa dni, które są wystarczające na ścieżki przyrodnicze tego parku. Spaliśmy dzisiaj na parkingu pod ścieżką Czachary. Jest to jedyna bezpłatna ścieżka w Parku Narodowym, bo to jest jeden, chyba jedyny park w Polsce, w którym płaci się za wejścia na ścieżki, a nie za dzień. Można jak najbardziej z psem, czyli dzisiaj jesteśmy w komplecie. I ruszamy. sześć i pół kilometra, największe bagno Poleskiego Parku Narodowego, ścieżka Czachary.
Ścieżka atrakcyjna, częściowo prowadząca po kładkach.
Ścieżka Czachary jest zaopatrzona w trzy parkingi. Te bliżej dwa są dla rodzin z dziećmi i dla osób z niepełnosprawnościami. Uszanujmy to, bo tutaj wcale nie jest tak daleko do tej ścieżki, żeby się przejść. Wchodzimy na kładki, czyli to, co lubimy najbardziej. A w ogóle to czachary w gwarze tutaj miejscowej oznaczają po prostu mokradła, bagna. Więc ścieżka nazywa się <laughs> adekwatnie. Idziemy na wieżę widokową na bagno Bubnów. Jak już mówiłam, jest to największe bagno na terenie Poleskiego Parku. Muszę ubrać okulary.
Pogoda się dzisiaj nie może zdecydować, jeszcze okrutnie wieje. Yy, można spotkać na tym bagnie łosia, jeżeli ma się dużo szczęścia. Są też jelenie, ale tylko i wyłącznie w okresie rykowisk. Yy, a w ogóle to na bagnie jest największe zgromadzenie żurawi przed odlotem yy, tutaj na terenie województwa lubelskiego. Przetransportowaliśmy się do Starego Załucza i idziemy na ścieżkę spławy. Jeżeli tutaj będziecie w sezonie, no może niekoniecznie letnim, ale późno wiosennym czy wczesnojesiennym też, jest tutaj Muzeum Parku Narodowego, a także bardzo przyjemna przystań spławy, ale niestety jest zamknięta.
I to jest największy dramat dzisiejszego dnia.
Musieliśmy sobie usmażyć pierogi z Biedronki na śniadanie, bo liczyliśmy na pierogi tutaj. No niestety, mieliśmy okazję jeść tu trzy lata temu i było pysznie i mają też lokalny browar, więc mamy nadzieję, że nic się nie zmieniło i nadal możemy Wam to miejsce polecić. A my idziemy asfaltem do początku ścieżki.
Mimo że ścieżka jest wyraźnie kierunkowa, to większość ludzi wraca z powrotem kładkami do samochodów, bo stoją na takim e, dzikim parkingu. A my idziemy pod muzeum cztery kilometry, więc razem wyjdzie nam około osiem kilometrów spaceru. Ta część czterokilometrowa jest już totalnie po lesie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się z Wami z parkingu w Pieszowoli. Jesteśmy pod ścieżką dydaktyczną Perechot.
Dzisiaj mieliśmy pierwsze przymrozki, minus pięć rano. Oj, było rzeźko, jak wychodziłem z psem.
Aktualnie mamy jakieś plus dwa stopnie, jest dziesiąta rano. Czekaliśmy, aż pogoda się troszeczkę poprawi, ale to nasze czekanie chyba na niewiele się zdało. Raczej będzie dzisiaj pochmurno.
Bo to właśnie rano o świcie było piękne, przepiękne słońce. Teraz niestety jest ciut gorzej, ale zabieramy Was na ścieżkę.
Ścieżka ma około pięć kilometrów i jest to jedno z nielicznych stanowisk żółwia błotnego w Polsce. Mamy go bardzo niewiele i jest to jedyny nasz żółw e, polski. Znajdujemy się na kempingu w Pieszowoli. Jest to kemping płatny. Opłata wynosi dziesięć złotych za osobę. Możecie tutaj zrobić ognisko za sześćdziesiąt złotych. Jest tylko jeden problem.
A problem jest taki, że w przeciwieństwie do tego, że bilet możecie sobie wykupić online poprzez kod Q R, to niestety opłata za ognisko lub opłata za postój tutaj wiąże się z wycieczką do e, Muzeum Poleskiego Parku Narodowego, bo tylko tam można wykupić e, opłatę za ognisko bądź za postój.
Także musicie jechać do Starego Załucza. E, Pomijam, że w listopadzie otwarty jest od poniedziałku do piątku. Tutaj jest drewno na ognisko, toaleta, nawet jest światło w środku.
No chyba, żeby ktoś przyjechał, żeby, że tak powiem, pobrać opłatę.
Pobrać opłatę.
No ale niestety, choćbyśmy nawet chcieli zapłacić, to dzisiaj mamy niedzielę i chyba nie ma takiej możliwości. A dodatkowo jazda e, dwadzieścia kilometrów, żeby zapłacić dwadzieścia złotych, to raczej słabo.
Zresztą wczoraj było nieczynne. Tak więc teren jest dosyć spory, są fajne wiaty, jest miejsce na grilla. A my idziemy na trasę. Przed nami pięć kilometrów spaceru. Nazwa ścieżki Perechod wzięła się od rosyjskiego słowa, które oznacza przejście. Jest gratką dla ornitologów. Znajdziecie tutaj dwie wieże widokowe i schron ornitologiczny na stawy, więc jest tutaj bardzo dużo ptactwa wodno-błotnego. Jak wspomniałam już, żółwi błotnych, których w Polsce mamy naprawdę niewiele, jest to jedyny nasz rodzimy żółw.
I znajdujemy się przy ostatniej ścieżce. Jesteśmy na parkingu, z którego rozpoczyna się ścieżka o nazwie Dąb Dominik. Jest ona najkrótszą z wszystkich ścieżek, które chcemy Wam zaproponować. Ma około półtorej kilometra w jedną stronę.
Z racji swojej długości ścieżka chętnie jest wybierana przez rodziny z dziećmi, jest też przystosowana dla osób z niepełnosprawnościami. Są też napisy w języku Braille'a, więc generalnie jest całkiem przyjemnie to wszystko zorganizowane. Na ścieżce znajdziecie dwie atrakcje. Jest to torfowe Jezioro Moszne i Dąb Dominik, który swoją nazwę wziął od profesora Dominika Fijałkowskiego, który był lubelskim botanikiem i bardzo walczył o ochronę przyrody tutaj na tych terenach, szczególnie właśnie tworzył rezerwaty na terenie Polesia. Oto i on, Dąb Dominik, trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów średnicy, trzysta lat, a dąb o najszerszym obwodzie znajdziecie w Kadynach w województwie warmińsko-mazurskim. Na tym jeziorze można się poczuć troszeczkę jak na bagnach estońskich. Jezioro Moszne jest jeziorem torfowym, na którym jest pło. Pło to jest taki kożuszek z mchu i niskich roślin, który unosi się na tafli wody, więc nie dajcie się tutaj zwieść, że, że pod tym nie ma wody i jest tutaj sucho. Tutaj jest naprawdę głęboko. Z Poleskiego Parku Narodowego to już wszystko.
Także żegnamy się z Wami.
Znaczy się z wami się nie żegnamy, żegnamy się z Poleskim Parkiem Narodowym. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki, komentarze.
Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie.
Zapraszamy również na Patronite. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, wspierajcie nas również w ten sposób. Będzie nam bardzo miło.
Ale też będziemy mieli większą motywację, żeby robić to, co robimy.
My zbieramy się w drogę, a na Was czeka jeszcze pewien bonus do tego odcinka. A to zobaczycie za chwilę.
Siema. Dzisiejszy dzień rozpoczął się od zbierania śmieci z miejscówki, żebyśmy nie byli my kojarzeni i w ogóle cała grupa karawaningowa, z tym, że gdzie się nie pojawiamy, to zaraz pojawiają się też masy śmieci. Niestety rzeczywistość pokazuje, że to przeważnie miejscowi.
A my wczorajszym popołudniem przenieśliśmy się do Narwiańskiego Parku Narodowego, czyli jesteśmy na Podlasiu, w jego południowej części i mamy dla Was dzisiaj dwie niespodzianki, bo ten park narodowy właściwie najłatwiej zwiedzać z poziomu roweru czy kajaka, a wcale nie z poziomu turysty pieszego. Ale mamy dla Was dwie miejscówki, myślimy, że dość ciekawe. Jedną znaleźliśmy wczoraj, a druga jest nam doskonale znana. A nocowaliśmy przy takiej przyjemnej, niewielkiej wieży widokowej nad Narwią. Oprócz tego, że wiało okrutnie dzisiaj, no ale też jest totalnie odsłonięty ten teren. Ta noc była naprawdę bardzo przyjemna, pomimo tego, że dwa kilometry stąd jest miejscowość Łapy, więc całkiem spore miasteczko. Nikogo nie było. Teraz odbywają się w oddali jakieś prace leśne i to, to tyle. Znajdujemy się w miejscowości Łapy pod największą na Podlasiu wieżą widokową, mającą czterdzieści cztery metry. Można z psem czy nie można?
Nie można. Z psem nie można, także idę Arię zamknąć w samochodzie. No cóż, tyle wytrzyma bez nas. Aria.
Z jednej strony mnie to nawet nie dziwi specjalnie z racji wysokości wieży, bo jeżeli spotkasz się z kimś, kto boi się psów, no to rzeczywiście może to być problem, aczkolwiek z drugiej strony no, jest tu dużo miejsca, zaraz zresztą zobaczycie, podest nie jest siatkowany, więc spokojnie można byłoby z tym psem wejść. Nic, idziemy do góry, zobaczymy jak tam widok i będziemy uciekać dalej.
Żeby wejść na wieżę, trzeba się naprawdę zmęczyć. Jeszcze nie jesteśmy na górze, a wysokość mamy już naprawdę sporo. No wysokość robi wrażenie. Widok też jest całkiem niezły. Lunety są darmowe, więc można sobie popatrzeć. A tam jest miejsce, w którym nocowaliśmy dzisiaj. Poznaję po samochodzie, który tam stał. Znajdujemy się w Waniewie i będziemy wchodzić na jedyną właściwie ścieżkę dla turysty pieszego na terenie Narwiańskiego Parku Narodowego.
Której główną atrakcją są przeprawy na takich specjalnych platformach pływających, e, które trzeba niestety <laughs> wykonać czy przeciągnąć samemu przez koryto rzeki.
Jesteśmy jedyni, więc cała praca będzie dla nas. Um, będziemy się przeprawiać na drugą stronę rzeki Narew, właśnie na takich pływających pomostach. Trasa jest krótka, ale w dwie strony trzeba się przeprawiać, więc nie marnujemy czasu, lecimy.
No i mamy właśnie główną atrakcję e, owej ścieżki. E, ostatnio jak tutaj byliśmy, to te pomosty były prawie że e, na równi z kładką drewnianą, na której stoimy. Spójrzcie, ile mniej wody jest.
No i będziemy mieć mały problem z wejściem z powrotem.
Na stronie parku e, jest opis tej ścieżki, że jest ona nieczynna w momencie, kiedy e, stan wody jest bardzo niski albo zimą, kiedy e, lustro wody pokryte jest lodem. Zostaw.
Damy radę? Nie damy rady. Nie damy rady, nie ma opcji. Bo by musiał być ktoś, kto to będzie trzymał, a potem trzeba jakoś wejść przecież z powrotem. No i tyle ze ścieżki Waniewo-Śliwno. Chcieliśmy wam pokazać coś ciekawego. Zapraszamy tutaj na wiosnę albo wczesnym latem. Wtedy na pewno stan wody jest wyższy.
A myśleliśmy, że będziemy mieli całą ścieżkę dla siebie. No i jednak to, co wyczytałem na stronie Narwiańskiego Parku Narodowego, dzisiaj się ziściło. Jest tak niski stan wody, że jest problem przeciągnąć tą kładkę.
No a jeszcze mając psa, znaczy się generalnie wychodzi z metr dwadzieścia pomiędzy schodkiem a, a wysokością kładki, więc no podskakiwanie w momencie, kiedy to się rusza i odpływa, <laughs> bo to nie jest stabilne. No nie wydaje się być fajną atrakcją, szczególnie kąpanie się w czterech stopniach w Narwi jakoś do mnie nie przemawia.
I tym bardziej, że nie jest to jedyna kładka. Dalej mamy kolejną. No i nie mamy gwarancji, że tamtą w ogóle będziemy w stanie przeciągnąć. Może się okazać tak niski stan wody w korycie, że po prostu ona będzie stała na samym środku i będziemy musieli się cofać. Także zapraszamy tutaj serdecznie w sezonie wiosenno-letnim
Będziemy musieli to nadrobić dla Was raz jeszcze.
i wam pokazać. My już mieliśmy okazję pływać tymi pomostami,
I jest to naprawdę świetna zabawa. W ten sposób żegnamy się już z Wami. To jest koniec tego odcinka. Miał być bonus, no i <laughs> wyszło jak zwykle niekonwencjonalnie.
ale mamy piękną pogodę. E, mamy jeszcze przed sobą set kilometrów do domu z pięknymi widokami. Także pamiętajcie o subskrypcji kanału.
<laughs> Dziękujemy, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się.
Hej!